To znaczy, że wyzwanie jest nie zrobione.
Jaki znaczek? Wyzwanie? Pobili was w wyzwaniu, no co ja zrobię? Cienka jesteście, pobili.
Uuu, ja latam sobie. Ups, uderzyłam w ziemię. Czekaj.
A które było takie fajne, co graliśmy?
Takie z meduzami?
Nie no, co wczoraj graliśmy?
Z tymi, co się wchodziło na nie? I się jeździło na nich?
No, co wczoraj graliśmy? Nie, to nie tutaj, a co?
Tu było.
Czy tutaj?
Chodzi ci o to takie... Chodź, wiem o co ci chodzi.
No już.
Wiem, gdzie to jest.
A może to w pierwszej było, z tym potworkiem?
No tu.
Tam?
Z tym takim... O co ci chodzi?
Nie, to nie to. A, czy to to było?
Takie my...
No to było. No, no, to to.
Ha, ha, ha.
Dobra, ja też mam. No rzepki nie bierzesz?
Nie. Okej?
O, poleciało.
Okay. Ups.
O, masz tą, tą, na górze, co to jest?
Co jest na górze?
No, co to było, ten worek?
Już wzięłam.
A jak to się nazywało?
Jumojad?
Nie, no hiszpańska co to jest ta? Co się uderza? Jak ktoś ma imieniny. No, piniata, no.
Piniata! To trzeba skakać na tym. Na wodospadzie skakać. Skacz! Skacz na tym wodospadzie. Widzisz?
No, widzę. No, dzięki, że mi powiedziałaś, bym został tam.
Nie, był taki... Widzisz? Znaczek był. Skacz. X.
No. No, ale go obudziłaś.
Co? Chciał, żebym go obudziła. Powiedział, że dzisiaj rano muszę go obudzić.
Hm.
No leć po bańki! Matku, spadają mi te słuchawki. A tak jest mi za ciasno.
To ciasno? A teraz?
Czekaj, bo serce chcę mieć.
No, a teraz masz wygodnie? Zobacz, wygodnie jest?
Wygodnie.
Wysunęłam ci.
O.
Ej, ty. Uważaj. Bo walczę rzepę.
Dobra, mamko.
Aj ty.
No patrz, jakieś dropsy mnie zjadły. Nie, żyjesz.
Żyjesz, bo miałeś dwa serca. Tam na górze coś jest. To takie... Już idę, zaraz cię wciągnę.
Dobra.
Jakbyś nie dawał rady. Na pustyni.
No, wentylatory. O.
Ty już jeszcze żyjesz?
No żyjesz, żyję, już prawie umarłem.
Myślałam, że piasek nie może dotykać.
Mogę.
Zabij go.
Moja, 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 moja. A.
Moje. <laughs> Nie, twoje.
<laughs> Dobra. O.
Twoje.
No ale i tak masz sto trzydzieści.
Twoje, bo pierwszy zdobyłeś.
Jaką ty sukienkę masz fajną? Białą.
Za to jest, są punkty. Poczekaj, bo ja chcę tylko serduszko zdobyć.
Masz?
A.
Papa.
Ja mam na tym stanąć, czy ty?
No ja mogę stanąć, jak chcesz, no masz.
No, skakuj.
No to dobra. A, to jeszcze jest ten, czekaj, to wezmę.
Jeszcze nie.
O, aż poraziło mnie.
Zobacz, kółko zrobiłam. Już nie musisz się męczyć. Dałam ci serduszko.
No tak. Ładnie wskoczyłaś.
I co? Mnie jeszcze nie poraziło? Aha, moje! Już nie musisz skakać, bo zabrałam wszystko.
No, to ja tu męczę palce. No i się wymęczyłem. A nie, nie zginąłem.
Nie bój się. Nie bój się, wciągnę. Ty bierzesz tamto, ja to.
Właśnie boję. Dobra.
Wiesz? Jak się podzieliliśmy.
No widzę, dziękuję ci, dziękuję ci bardzo.
Ty bierz to.
A, już czarowałaś mi.
Bierz szybko serce. Serce.
Które?
Te!
Czekaj, bo tu skoczyłem na tego zielonego gada i...
Źle skoczyłeś?
No, źle skoczyłem.
Ja będę na tym s... Nie. No.
Nie, no już mamy wszystko, tak? Chodź, daj, przeskakuj. No wstałem.
Chcesz skoczyć ci po monetę?
Co? No ja już zeskoczyłem po monety, zobacz, spadłem, a nie, żyjesz. O.
Paniara mała.
Co? Ja myślałam, że tego nie umiałam, a umiałam.
Dobra, mam tego.
Pa.
Papa.
Posz, przyszłeś pierwszy, to ja wyszłam pierwszy.
No okej.
Ty masz.
Znowu go obudziłaś?
Widzisz, ciągle robię te kółko, a nawet nie wiem, że je zrobiłam.
Nie, no to się robi tak i do dołu.
Teraz ty będziesz stać.
O, widzisz kółko? Jak się robi?
Teraz ty będziesz stać na tym.
No dobra.
Już nie ćwicz, bo ja to tylko szybko biegam i jakoś...
No. No dawaj, wskakuj.
Tylko nie, nie... Jeszcze, jeszcze bierz.
No dawaj, wskakuj.
Ja muszę... Je, poczekaj, jeszcze.
No dawaj, szybko.
No dzięki.
No proszę cię bardzo. <laughs>
Już, nie musisz się męczyć.
Nie muszę się męczyć. No dobrze powiedziałem, bo już mnie palec brało do przytrzymywania.
E, tam na górze jest coś.
Jest coś? Tak. A, ukryte, co?
To tak, takie zwane... Ej, nie! Nie, nie bierz go z tyłu. Zobacz.
No, zabiłaś pana trąbkę.
<laughs> Tak, ale, ale on, jak się za dużo stoi przed nim, jak się za dużo przed nim stoi, to on dmucha w ciebie i odsuwa się od niego.
No. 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 A, a widzisz.
Ej, ty, złaź. Ej, no!
No co ty robisz, no?
<laughs> Sam wcisnąłeś.
Samo się nie wcisnęło.
Dlaczego się tak przesuwasz? Ty, pannie Trąbko! Poczekaj na mnie!
O, kapa. No już wracam.
Wracaj! Nawet rzepę zapomniałeś. Ale rzepy zapomniałeś.
A gdzie ta rzepa jest?
Tu! Nie widziałeś?
Tutaj.
E, ty, robaku. Czekaj.
No czekam, czekam.
Hopa. Już nie musisz się trudzić.
No, pan Rączka.
Pan rączka.
Pan Złota Rączka. Czekaj, idę do niego i zobaczę, czy mnie podrapie po uchu, pan Rączka. O, ściągnął.
Pan rączka po uchu cię podrapie?
<coughs> Drapaku.
To ostatnie jest.
O, ostatnie? O, ale mi przysoliłaś.
Co?
No wcisnęłaś ten, nie wciskaj przycisk, wcisnąłem ten przycisk tutaj od tego.
A!
Od stop klatki.
Jaki przycisk?
No tu masz przycisk taki od stop klatki, że możesz zdjęcia robić i przybliżenia.
No właśnie chciałam zrobić zdjęcia.
Zdjęcie, aha, to poczekaj, przyniosę ci aparat. O, maksymalnie.
Maksy?
O, no.
Mieliśmy...
No wystarczyło, wystarczyło.
Byśmy mieli osiemset, wiesz?
Nie no, wystarczy sześćset mieć.
No tak, wystarczy sześćset, ale jak... Nie to! Ej!
Nie chcesz tego?
Nie, ale to jest...
To też jest chyba fajne. Na górze coś jest chyba.
Pan Trąbka! Pan Trąbka spadochron!
Ma, pan Trąbka dostał.
Ty, Trąbka spadochron! Co robisz? Ty trąbko spadochron.
Patrz, mi nie poleciał.
Nie walę cię. Bo niedobry jesteś. Mi nic nie dajesz zbierać.
Dobrze, ty.
Ty.
To masz, to pinetę, to tą, nie minetę, tylko to pinatę sobie walnij.
Tak, to walnij pozostałą.
Dobra, masz.
Ja sobie pozbieram. A! A to to, że się skacze do różnych.
Ale nas przerzuciło. Zobacz, jak wyskakują. Patrz, hop. <laughs>
Trąbnąłeś.
O.
Ej! To jakie żarty są? Ej!
No, przes <laughs> no przeskakuj, dawaj. Dawaj, mamy.
Pan Trąbka spadochron! Co ja mam dwadzieścia siedem?
No.
Ej, ty włączaj spadochron.
No, dostałem.
Po co ja cię mam walić?
Dobra, ja lecę po monetę. O, monetka, monetka, monetka jest, mam monetkę.
To sobie bierz. A to co ru...
To bąki puszcza. <laughs> Bąki śmierdziochy.
Wchodzić?
No wchodź, dobra.
Bo ty się będziesz męczył, widzę.
No.
<laughs> Bo ty się, widzę, męczysz. No otwieraj! Otwieraj, bo ja tam będę skakać.
No już otworzyłem.
Nie, teraz już nie otwieraj nic.
Nic, dobra.
Bo teraz ty masz więcej punktów ode mnie.
Ja wiem, wszystko ci zabieram, no nie ma problemu. No.
Ja nie chcę więcej.
A, brakowało ci trzech.
Nie łap się, pobawimy się.
Brakowało ci... Gdzie? Tutaj?
Pobawimy się.
W ogóle się nie łap łapki, zobacz. Ale zobacz, kręciołki robimy, widzisz?
No widzę, widzę, no widzę. Dawaj, lecimy, zobaczymy co dalej.
Okej? Widzisz, kręciołki robiliśmy. Ej, no to są jakieś żarty.
Ja jestem, ja kręciołek poleciałem już.
Kręciołek, no na serio jest fajny. Cisnęłam ci specjalnie. Teraz już nie zbieraj.
No to i dawaj, leć na górę.
Ach.
Tam ukryte jest chyba, tak?
Ej no! Poczekaj!
No masz, rozwal go, chodź. No dawaj.
Okej, ale tam coś było, przysięgam ci.
Ja wiem, to dużo różnych rzeczy widzisz.
Ale tam coś było, na serio.
Ja wiem, ja wiem, w swoim wieku ja też dużo.
No tu chodź na dół, to się dowiesz.
No dobra.
Luma zostawiliśmy i widzisz?
No i tego tu masz. No dobra, bierz.
No co, nic nie zostawiliśmy?
No wlatuj łap. Złapałaś? Dobra, lecimy na górę.
Teraz ty, pan Bobie. Uwaga!
No uwaga, bo leci, le.
Roślinożerka.
Jeszcze jeden. Dobra, mam go. A, życie. Chcesz życie? Poczekaj, po życie ci polecę. Poczekaj, poczekaj.
Tak się w bańkę zamieniło.
No to chodź cię od...
Poczekaj, nie, strzelaj jeszcze! Dzięki. To mi dasz serce. Dzięki.
No chodź.
Dzięki ci bardzo, kochany ojciec.
Proszę bardzo. Odrobisz mi wnucz we wnuczkach.
Kumpel z wódki.
Czekaj, oni teraz przylecą tutaj.
Trzymaj się, ojciec!
Trzymam cię.
Serduszka twojego nie stracę!
<laughs>
Co ja mam teraz jakoś... Nie, nie, nie mam. Proszę, daj mi coś zbierać.
Ja ci będę pozwalał drzwi rozwalać. A, dobra, no to bierz, leć, zbieraj.
Ej. Ja tu mam wszystko od fioletowego.
No to rozwal, to będzie punkty za to chyba. Ale mi przysoliła, dzięki.
Ej.
Aż mi się śmigło wyłączyło, jak dostałem.
Co? Śmigło ci się wyłączyło.
To na dole zbieraj. A, poleciałaś łapczywie normalnie jak na kile.
Jeszcze to zbiorę, nie grzybki zbieram.
A ja sobie grzybków nie zebrałem. Jeszcze masz trzy.
Ja selumy zbieram.
Dobra.
Tam coś na górze musi być.
Tu jest tam.
Ale poczekaj, wchodzę! Nic nie rób!
No.
Rób. Nie rób.
Widzisz? Moje ulubione, bo ja to lubię.
No, ja widzę właśnie normalnie. Poszedł jak przecinak po tym. Szybko zje.
Zobacz, mamy prawie tyle samo. Poczekaj, ja to zbiorę.
No, no zbierz, no. No. Ładnie.
Poczekaj. Widzisz, mamy...
No. O jednego masz więcej.
No, ale weź jednego zbierz.
No dawaj, zbieraj, zbieraj.
Wiesz, co to jest?
O. Ale.
Ej. Zobacz. Widzisz? Na wodospadzie się to robi.
No widzę.
Wiesz jeszcze?
No dawaj na górę teraz.
Kolkatka!
Czekaj. Mam.
O, złapie mnie. O, nie złapałam.
Drugie. No, teraz to ładnie przysoliłaś. Tam serce masz po prawej stronie.
I tak mam serce.
Tak, masz serce, no widzę. No, to będzie trudniej. Dobra, ja wlatuję po monetę.
Ja też bym przeszła przez tę monetę. Jeszcze raz.
Postaraj się, patrzę jeszcze raz. Czekaj. A, no tu się zmniejsza się ten.
A ja umiem tu wejść.
Umiesz tutaj? No to dawaj. Dzięki, że mi nie przywaliłaś. Dobra.
Widzisz?
No widzę. A tam jest coś? Po, tutaj?
Nic nie ma.
Na pewno?
Przysięgam ci na własne moje słowo.
Aha, o, teraz to...
Tam <laughs> nic nie ma.
No jak mi, kurde, obłoiło dupę. Dobra, na górę.
Chodź już, obudzona pupo.
Ale tutaj to coś jest.
No wiem.
Mam go.
Dlaczego ci to dam?
Lecę.
Już nie ma dalej nic, wiesz?
Mhm. Poczekaj.
Okej.
Czekaj, bo się w, <clears throat> w bąbla zamieniłem.
Ej, ja cię wcale nie walnęłam. Pa.
Papa.
Przepraszam, ale mi się tak walnęło. Ty sobie wal, a ja sobie walnę klatkę.
<laughs> Cwaniaro.
Haha!
<laughs> Ładnie.
Mamy wszystko, zobacz, jaki dzieciak mały.
No widzisz?
Mały małak. Dzieciak. Ej, dlaczego ty mnie wypędziłeś już?
Nie, no jeszcze, jeszcze cię nie wypędzałem.
Masz więcej lumów.
Jeszcze siedzi ze mną w pokoju.
Ale miałeś więcej lumów.
O. Maksymalnie. Znowu złoto.
Co?
No nic, no wcisnąłeś przycisk PlayStation.
Nie wcisnęłam. Ty wcisnąłeś.
Nie wcisnę.
Ja chcę to.
To chcesz? W to wskoczymy? No to dawaj.
Rayman, skacz. Okej, boisz się?
Nie, nie boję się.
A ja tu na garnuszce skoczę.
Tak, nie zdążyłem.
Myślałam, że trzeba tak skakać.
Co to jest? Chmurki się obrywają.
No to z dżdżownicą jest.
Dżownica. A nie wsiadam na nią. No, jednak trzeba będzie wsiąść. Dobra.
A ja. Ja chcę.
Dobrze, rzucaj. Dobra.
Ty to byś o wszystkim pomyślał.
No widzisz, jak fajnie.
Ja o bańkach myślę.
Masz?
Tak mam. Okej?
O, na górze chyba, co? A widzisz?
Tak, na górze. Co to jest?
To jakieś chyba jest coś trudnego. Co tak wali? Ja pier... Nie, wcale nie jest śmieszne.
<laughs> Uważaj, tylko klatkę. Nie walnij klatki.
O, to lewka.
Bo ty masz już tyle punktów, a je mi nigdy nie zostawisz.
O, o mój Boże. To zaraz zakleję tam izolację, ekran nic nie będzie działała. Nie będzie żadnych punktów.
Ups. Zbieraj!
No jak ja mogę zebrać, jak ty wskoczyłaś? Zostań, zostań na dole, zostań.
A ja tu stoję?
Nie walnąłem tego na górze, nie dałem rady. Uważaj, uważaj.
Ty uważaj. Bo to ty. Idę.
No to dawaj.
Okej?
Dobrze.
Żebyś się nie zezłościł. Uważaj, bo to to jest.
Mm.
Czekaj, bo ja nie widzę, gdzie idę.
Mm, przypadkowo.
Ja chcę walnąć klatkę. Okej?
Okej.
Jeszcze ktoś jest połączony.
No.
Ej, puść mnie, dżdżownica.
Na dole są.
A, to jest połączone.
No ale teraz to wiesz co, od wy ten, wymyśliłaś.
Ty wymyśliłeś.
No jak wymyśliłem? No to kto wymyślił? Z zbijaj je normalnie, a nie na sępa czekasz.
Ej!
<laughs> Zamknęło cię, co?
No właśnie.
Ups.
To było bardzo inteligentne z twojej strony.
Już nie ma nikogo.
No. Rozbijać, czy ty chcesz rozbić?
No dzięki!
No to chodź, cię uratuję.
Bo nie widzę co...
Skocz na dół. No, chodź cię uratuję, to sobie rozbijesz. Masz, rozbij.
Haha! A la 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 la. Ups. Ja rozwalam drzwi, co nie?
Tu znowu te węże?
A.
No tu będzie ciężko. Nie, nie tak ciężko. Dobra, wezmę. No tu nie dam rady, ja to. A to ucieka przeze mnie.
Ej!
Walniesz na górze? No przypierniczyłaś normalnie, że dudem poszedł. Dwa. Dwa? Dobra. O, dzięki.
Haha! Co? No co?
Mhm.
Poczekaj!
No dawaj szybko, to szybko leci.
No!
No, no.
Głupie. Idę! Popędziłam się za bardzo.
No właśnie widzę.
Już nie biorę serca tam, po co mi? No dzięki, że nie, nie mam...
<clears throat> No, nie ma co, nie ma za co. A to ty... A, ty już nie żyjesz, no dobra. No to już tam już nie zdobędę tego.
Ja wiem.
No ja wiem, ty wolisz być chmurką niż grać.
Jako chmurko.
No chmurko, no.
Chodź do mnie. Dzięki, że nie mam na czym skakać.
Mhm. Dobra, mam.
Szybko!
A po co ty się tak schylasz? Tak płas?
Bo tak trzeba.
O, to wspaniale.
Bo tak trzeba.
Tam rzepka.
Już?
Trzeba zdobyć teraz ten
Okej? Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Dobra.
Wiem, że zdobędę.
No ładnie.
Ja może sobie tu poczekam. <laughs>
<laughs> Wspaniaro.
Haha.
Ładnie.
Juhu, jaha.
<laughs>
Królowa i król są.
O, ciekawe, to będzie złoto? O, jest.
Chodź, zobaczymy w wyzwaniach. Ja chcę coś zobaczyć tylko.
Wyzwania?
Nie będziemy grać, tylko ja chcę coś zobaczyć tylko, okej?
No. No dobra. Wyzwania? No dobra.
Wyzwania, tylko zobaczyć, bo jakby...